Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
No to jedziemy na parking. Nie tak źle, trzynaście minut. Wydawało mi się, że to dalej. No ale jak się okazuje, wcale nie tak źle. dwudziesta druga sześć, koniec pracy, wyjątkowo późno. Jak na codzienność w Kontiki. No ale dzisiaj też ósma czterdzieści pięć był początek pracy, więc jeszcze mamy czasu, a czasu. Dwie godziny prawie jeszcze byśmy mogli pracować. Jedziemy do, na parking, jedziemy zaparkować. A i w sumie tyle. I nic tu więcej do zrobienia nie zostało. Można pauzę zacząć kręcić. Dwudziestkę czwórkę taksóweczką. Zobaczymy, czy taksówką, czy carsharingiem. Raczej taksówką. Tam chyba jest akurat czarna strefa bez carsharingu, więc taksóweczką do hotelu. I to będzie koniec tego etapu. E, jak ktoś z Was grał w taką grę jak na przykład Far Cry sześć, takie klimaty jakieś tam południowoamerykańskie, strasznie mi się ten budynek tutaj po lewej tak kojarzy. Strasznie mi się kojarzy z tymi wszystkimi palmami, taki przystrzyżony, gładziutki, taki, taki śliczniutki, oświetlony. To takie skojarzenie właśnie mam z jakąś Ameryką Południową. Jakiś kartel czy coś. A to Ministerstwo Finansów! No ale takie skojarzenie jakieś mam. Co wy o tym myślicie? Tu straż przed chwilą jechała. Co tu się nabroiło? Kot na drzewo wszedł?
W Rzymie ogólnie jest tak, że jak nie ma parkingu w hotelu, to korzystamy, no można powiedzieć, w sumie z dwóch parkingów płatnych strzeżonych. Nie ma opcji, żeby zostawić na takim, na ulicy autobus w Rzymie, tym bardziej w Rzymie. Więc jedziemy na jeden z nich. Kiedyś on oferował jeszcze transfer. Parking stówkę kosztuje. Już nie pamiętam, jeden kosztuje osiem dych, drugi chyba stówkę. Czy to stówka z transferem była, czy tam ostatnio płaciłem chyba osiemdziesiąt plus czterdzieści za transfer w dwie strony. E, ale ten parking jest dalej, teraz idziemy na ten, co jest bliżej, ale na nim nie ma transferu. No, ale sobie taksówką pojedziemy. Więc różnicy to specjalnie nie robi. Niedziela, no. Wszyscy o północy przyszli na pizzę. No dobra, dwudziesta druga. Musi być dobra pizza.
B M I too thin, B M I too fat, and B M I very
Milcz, chciałem zobaczyć, co to jest tutaj i jaką ma ocenę. Bo chyba ma dobrą ocenę, skoro tyle ludzi tu jest.
Tu jest taka ciekawostka, typowo włoska. Tutaj zaraz jest na tym wiadukcie znak stop. Mamy dużo samochodów przed sobą. Możemy obstawiać, ile samochodów <laughs> zatrzyma się na stopie. O, mogą się zatrzymać, bo autobus jedzie. Ale teraz patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, wszyscy jadą. No właśnie, czego się spodziewać? A ja się zatrzymam na przekór wszystkim. Bo jestem porządny kierowca z Holandii. No i jak po nich jechaliśmy, to jechaliśmy tu sobie w prawo, w stronę, e, w stronę tego Grande Raccordo. A tu w ogóle jest taka ciekawostka. Wam pokażę. Tu jest buspas. Chociaż to w sumie nie jest buspas, ale możemy tamtędy pojechać. I pojedziemy.
Chociaż ta segregacja pasów tutaj nie ułatwia. Raz, dwa, trzy, cztery pasy na wprost. A w sumie tu są dwa, tam jest taki niepewny. No może się nam nie uda tam wjechać. No niestety, nie tym razem. Za dużo mamy sąsiadów. Aczkolwiek to jest jedno z takich miejsc, gdzie tutaj nie było żadnego zakazu. A tutaj mamy już nakaz skrętu w lewo nie dotyczy pojazdów powyżej dwie, dwu, dwu, dwóch i pół tony i taksi. Śmieszne, nie? Powyżej dwóch i pół tony. Zakaz samochodów poniżej dwóch i pół tony. To w ogóle abstrakcyjny znak. Odwrotnie, to jasne, ale nie w tą stronę. Czyli tonaż minimalny, można powiedzieć. Tutaj z drugiej strony, powtórzenie, to są Włochy właśnie. Sobie wjedźmy tutaj. Powtórzenie, tu nikt nie może wjechać. Tu już mamy powtórzenie normalne, powyżej dwóch i pół tony. Pojedźmy, bo tam się wleką.
Tu jest metro. Jakby ktoś chciał metrem pojechać, to tu trzeba przyjść. Tu nas czeka ostry skręt w prawo. No i w lewo się nie wyłamiemy na parking, więc musimy pojechać nawrotkę zrobić, bo byśmy się tu nie, nie wyłamali po prostu.
Jest parking po lewej. O. Tu dokładnie. Brama zamknięta, co mi się trochę nie podoba. Ale już tak chyba kiedyś miałem. Teraz będziemy wracać, to już brama będzie otwarta. Chyba. Mam nadzieję. Mówię, że będę o dwudziestej drugiej, jest dziesięć po. Cóż, piszemy es em eska. To może wcale tu nie zaparkujemy. A odpisał mi szef, dobra, że już dzwoni, żeby otworzył. Widzicie, kurde. To jest tutaj profesjonalna firma.
I tu jest nasz człowiek, widzę, na czarno się ubrał, to go nie widać. Co? Na dół? Na dół? O ja pierdolę. Na dół to się nie spodziewałem, że będę jechał, jeszcze nie byłem na dole. Ja pierdolę, jak stromo tu jest. Ja prawie z fotela spadam. Ale no wymyślał. Ale no wymyślał. <laughs> No takiego wjazdu na parking to się nie spodziewałem. Parę razy tu byłem, ale na podziemnym nigdy. No tak <laughs> ciasno dosyć. Ciasno dosyć. No czekam na taksóweczkę. O, pika mi coś tam, więc pewnie, że zaraz będzie. Hu, hu, hu. Tylko on po włosku widzę, jakieś skróty zna. Jakieś takie grube skróty widzę.
Buonasera.
Buonasera.
Vai a via ventuno aprile?
Inglés?
You sit in the pool hotel?
Sì, sì, sì.
Ok. Santa Costanza.
Sì, grazie.
Where are you from?
Polonia.
Bologna. Poland.
Yeah.
You go in the bus?
Yes.
You arrive da Poland? Poland?
Huh?
You arrive here adesso? In the, you arrive and the, ah, ah, ok, ok.
Sorry? No, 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 no. Around Europe.
Ok, ok, ok. In the tour, ok. <laughs> How many time here in the Poland the bus?
Oh, more time here.
It's very more, huh?
Yeah.
To, today?
<laughs> Uh, in Rome?
Yeah, today.
Yeah, today. Today, the next day, Firenze, the next day, Lucerne, then Paris, and London, Fino.
Bruxelles? Ah, ok. Ok, ok. Is the, the, the drive to, to drive you go?
No, solo.
No, it's more. Oh, wow! Strong, eh? You. <laughs>